Miś Gucio obudził się w swoim przytulnym domku i przeciągnął łapki. Wyszedł na polanę i zobaczył błyszczącą kroplę rosy na liściu. Nagle kropla spadła na ziemię i zniknęła. Gucio zdziwił się i postanowił ją odnaleźć. Spotkał Jeżyka, który właśnie turlał się w liściach. Jerzyku, widziałeś moją kropelkę? Jerzyk nie widział kropli, więc Gucio poszedł do liska, który machał puszystym ogonem. Spróbuj poszukać przy strumyku. Gucio pobiegł do strumyka i zobaczył ptaszka, który lata nad wodą. Może twoja kropla dołączyła do rzeki? Miś spojrzał na wodę i zobaczył miliony kropelek płynących razem. Moja kropelka już nie jest sama, ma nowych przyjaciół. Gucio wrócił do swojego domku z uśmiechem. Każda kropla ma swoje miejsce, tak jak każdy z nas.